Siemaneczko. To jestem ja. To jest Adrian. A to jest mój bałagan w pokoju. Dzisiaj robimy crash test mydła. I tak jak nagrywam te filmiki, głównie mnie dzieci Dobra, już nie będę tak kurde klęczał jak debil. Tak sobie pomyślałem, że skoro mnie ogląda dużo dzieci, to trzeba uczyć dobrych rzeczy, mianowicie od dzisiaj trzeba nosić okulary bezpieczeństwa na crash teście. Dobra, kończę, bo mi się kurde bateria. Okej, ja sobie tutaj skitrałem mydełko z łazienki. I przetestujemy takiego mydła wytrzymałość. O, i jeszcze warto zauważyć, że nasz pieniek klasyczny przeszedł małą kustomizację i nie ma kory. Tu jest. 100 milionów łapek w górę, to robi tak. Dobra, lecimy. Okej, mamy mydło. To jest pierwsze narzędzie. Spróbuję to nabić. Tak na to. Dobra, zobaczycie. O to właśnie chodzi. Młotek jak zawsze jest zgubiony. Dlatego mamy alternatywę. Rączkę po łopacie. Zrobimy o coś takiego, tylko z większą siłą. I zobaczymy, co się stanie. Dobra. Mam tutaj takie wklęsłe gówno. Tu i tu. Dobra, lecimy z siekierką. Dam. Lecimy. Jeden kawałek na sieczkę. Jeszcze bardziej, kurde. Dobra, moja ocena tego mydła to jest 5 na 10, bo się fajnie rozwala. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Możecie sobie tutaj dla mnie, kurczę, zostawić subskrypcję. O tam. Będzie fajnie, naprawdę. Zobaczycie. To elo.